Mógłbyś zapytać, czy cię kocham, ale wtedy otwierasz otchłanie.
Chwytasz myśl i już czujesz te dreszcze.
Wiem, jak widzisz, mój kochany, to wcale nie jest takie dobre pytanie.
I znów nie to, niepokój i cisza.
Zapytaj, za co cię kocham,
Najpiękniejszy jest wiersz, co śpi jeszcze, co się jeszcze nie zdążył napisać.
to nieprawda, że kocha się za nic.
Znów nadzieja gdzieś czeka przed furtką, nie przychodzi, choć pragniesz jej mocno.
I to nieprawda, że za wszystko. Zapytaj mnie o to, kochany.
I w poezji też piękne jest jutro, bo to piękne, co nie da się dotknąć.
A ja kocham cię, a ja kocham cię za to. Mówię i opisuję powietrze.
Gdzieś z daleka brzmi nutka przyjazna, mała kropla, a serce ci kruszy.
A ja kocham cię za to, a ja kocham cię za to, kocham cię za to, że jesteś.
Bo to piękne, co nie da się nazwać, ale czujesz, że gra w głębi duszy. Tam jest właśnie energia dla mocy, nie łatwizna podana na tacy. Nie to piękne, co cieszy twe oczy, lecz co sercem w ciemności zobaczysz.
A ja kocham cię za to, a ja kocham cię za to. Mówię i opisuję powietrze. A ja kocham cię za to, a ja kocham cię za to, kocham cię za to, że jesteś.